Proszę Państwa, wszystko pięknie kwitnie na chwałę Bożą. Tu mamy po prostu pomarańczowe kasztany. To jest chyba tawuła japońska, ja się dobrze na tym nie znam, ale bardzo silnie pachnąca rzecz. Tutaj w Krakowie często jest w centrum, na alejach czy w star-, na Starym Mieście występuje. No a tu mamy różyczkę, czarny bez i już yy, tą, no zapomniałem, przecież to wiadomo co to jest. No, ym, akacja, prawda, robinia akacjowa. Więc proszę Państwa, piękna jest w tej chwili przyroda, bardzo się wszystko pięknie rozwija. Na chwałę Bożą przy okazji możemy odmawiać koronkę, dziękować Bogu i prosić, żeby była piękna pogoda, piękne słońce, piękny urodzaj i błogosławieństwo Boże. Co daj Boże. Amen, amen, amen.